Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie i drugim odcinku serii Face Off with Oliwciaks. Dzisiejszy materiał jest inspirowany zagranicznym, bardzo popularnym formatem, który poczułam, że jest bardzo zgodny ze mną. Dzisiaj role się odmienią, ponieważ to uczestniczka, przepraszam, gościnia będzie wybierać uczestników, więc za kotarą znajdą się dzisiaj mężczyźni, a ja zaraz zaproszę mojego gościa.
Cześć, mam na imię Angelika, mam dwadzieścia cztery lata, mm, jestem z okolic Poznania, na co dzień pracuję jako specjalistka do spraw social mediów. No i tutaj zobaczymy, czy któryś z chłopaków e, wpadnie w mój gust i czy na pewno podoła mojej ekspresyjnej osobowości.
Piękna Angelika będzie wybierać spośród pięknych sześciu mężczyzn. Jak się z tym czujesz?
No jestem podekscytowana, ale zobaczymy, co to będzie. Myślę, że będzie dobra zabawa, na pewno.
Ja też tak myślę, ale powiedz nam, czego ty szukasz w facecie. Co byś chciała, żeby miał jakieś takie cechy?
No na pewno poczucie humoru. Musi czuć to poczucie humoru, co ja.
Mhm.
Jeżeli chodzi o kwestie wizualne, to nie mam jakiegoś takiego większego typu, ale taki vibe surferski jak najbardziej <laughs> jest akceptowany.
No to wszystko wiemy na ten moment i zapraszamy Was już do pierwszej rundy. Witamy w pierwszej rundzie. Jak e, oceniasz buty naszych kandydatów?
A ja się muszę tutaj przyjrzeć ładnie. Okej.
No, fajna propozycja.
Powiem tak, nie jest, nie jest źle, nie jest źle.
No nie jest, nie?
Kurde, bałam się, że będą jakieś... No, no nie powiem po markach, nie powiem po markach, więc nie, ale jest okej.
Co, że co, że co, że co będzie? Dobra. No to co, chyba czas na pierwsze pytanie, żeby poznać naszych uczestników.
Przyjrzałam się. Tak.
Jesteś gotowa, żeby zadać pierwsze?
No myślę, że jestem gotowa. Dobrze, moi drodzy, jakbyście mieli dla mnie ugotować jakieś takie swoje popisowe danie, to co by to było?
Lecimy.
Numerek jeden?
Numerek jeden.
Kalmary.
Kalmar.
Kalmary.
Dobra, ej.
Specjalizujesz się w owocach morza, <laughs> rozumiem.
Okej, owoce morza? Czemu? W sensie, jakby lubisz czy coś?
No bo... A to jest pytanie do mnie.
No, osoba, która powiedziała o kalmarach, uczestnik numer jeden. Dlaczego kalmary?
No bo wiesz, jest takie imponujące popisowe danie, myślę, więc
Ale czyli umiesz je zrobić, tak? Umiesz je przyrządzić?
dla ciebie umiem.
<laughs> Dobrze, super.
Okej, okej.
No teraz uczestnik numer dwa.
Numer dwa.
To by była kuchnia włoska, makaron z pesto i kurczakiem.
Uuu.
Okej. Włoskie, dobre, dobrze, dobrze. Numer trzy.
Mm, myślę, że w moim przypadku na pewno byłby to kurczak po toskańsku.
Mm.
A jak jestem wege właśnie, <laughs> jak jestem wege, to co teraz?
Mm, No nie wspomniałaś o tym na początku.
A jesteś wegan?
Nie jestem.
Nie jest, no to nie jest. <laughs>
Dobra, numer cztery.
W moim przypadku byłaby to kuchnia włoska i byłby to makaron carbonara.
Ale carbonara ze śmietaną czy bez?
Carbonara bez śmietany.
Dobrze. <laughs> Dobrze. No, numer pięć.
Y, Ja bym zrobił sushi.
Sushi. Umiesz zrobić sushi?
Robię niesamowite sushi.
Mhm. No dobrze, okej. No i ostatni numer sześć.
Ewidentnie krewetki.
Ewidentnie.
Ewidentnie.
Definitywnie.
Tak.
Mhm. Na winie?
Nie na winie.
Nie na winie. Mhm. No dobrze, okej.
No i co, co powiesz? Która jest ulubiona? W ogóle co lubisz jeść najbardziej?
No ja najbardziej lubię kuchnię włoską.
O, okej.
Zdecydowanie. Tutaj carbonara mnie trochę kupiła najbardziej.
<laughs> No dobrze, dobrze.
Dobra.
No to co, to jeszcze, żeby za szybko nie eliminować, to lecimy dalej.
Tak, na rozgrzewkę. Drugie, tak, drugie pytanie.
Drugie.
Jaka jest wasza pasja, hobby? Co lubicie najbardziej robić? Co was pasjonuje? Numerek jeden, proszę.
E, moją pasją jest muzyka.
Muzyka. Tworzysz muzykę?
Jeszcze nie.
Okej.
A co robisz z muzyką?
E, komentuję ją.
Okej, dobrze.
A, okej.
Recenzuję, komentuję. No.
Recenzujesz, dobrze. Czyli tak do radia?
Tak.
Dobrze. Numer dwa?
Y, Moją pasją jest taniec, ponieważ jestem tancerzem.
Uuu, okej. Jaki taniec?
Y, Głównie współczesny.
Dobrze.
Fajnie, ciekawie, ciekawie.
Okej.
Gibki.
Gibki, <laughs> zwinny. Dobra, numer trzy.
Ja jestem zajawkowiczem sprzętu Apple. Przez długi czas zajmowałem się jego naprawą. Dziś już tego nie robię, ale jednak ta zajawka u mnie pozostała.
Czyli jak mam popsutą baterię w Macu, to byś mi naprawił?
No myślę, że nikt nie zrobi tego lepiej ode mnie.
Dobrze, dobrze, dobrze. Numer cztery.
Y, Moją zajawką jest na pewno koszykówka, ponieważ y, prawie całe życie byłem związany ze sportem. Y, Grałem, grałem w kosza wyczynowo, byłem w y, szerokiej reprezentacji młodzieżowej w koszykówce i, i na pewno ten sport jest u mnie głęboko zakorzeniony, także na pewno koszykówka.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ja widzę uśmiech na twojej twarzy.
<laughs> Kolejny numer pięć.
Y, Ja jestem piłkarzykiem od czwartego roku życia, gram w piłkę.
Okej.
Cisza nastała.
Numer sześć.
Moją pasją są sporty walki. Od dziewięciu lat trenuję zapasy. Byłem w kadrze Polski, a w wolnym czasie nagrywam TikToki.
TikToker. Jak ci idzie na tym TikToku?
Współcześnie.
dwadzieścia tysięcy obserwujących.
Nice, dobrze, dobrze, dobrze.
Ty lubisz TikToka? Nagrywasz TikToki?
Nie nagrywam, ale oglądam. Jestem widzem.
To kto wie, może już widziałaś gdzieś tam coś.
Może. Zobaczymy.
Podsumujmy pierwszą rundę. Kto ci zapadł w pamięci najbardziej, kto najmniej, dlaczego coś ci może nie gra za bardzo?
Myślę, że najbardziej pan od carbonary przoduje.
Przoduję. Mhm.
I już mogę eliminować?
<laughs> Tak, już możesz eliminować.
To jest ten moment? No dobrze. Mm, to pierwszy do odstrzału.
Będzie pan z numerem jeden.
Dobrze, zapraszamy pana na, do nas. Zobaczymy, co straciłaś.
<laughs> Cześć!
Zapraszamy! Przedstaw się.
Cześć, Angelika, miło mi bardzo.
No i co teraz?
Jak mogłaś? O nie!
To te kalmary mnie tak trochę, mm, nie jestem fanką.
A, nie jesteś fanką owoców morza.
No i wolę wiązane buty.
<laughs> Dobrze. Dobrze, dziękujemy bardzo w takim razie.
Jak się czujesz?
Trochę jakby się spodziewałem, że odpadnę jako pierwszy.
Dlaczego?
Nie wiem, jakoś tak czułem.
Mocna konkurencja uważasz?
Yy, nie, nie.
Obawiałeś się?
Mi się wydaje, że po prostu ta dziewczyna ma bardzo słaby gust i to dlatego.
Dokładnie. Ja też bym cię wybrał.
Przechodzimy do rundy drugiej. Co my tutaj mamy?
Okej.
No.
Dobra. No to kandydat numer trzy na razie stylówka mi się najbardziej podoba. Tak, jest, jest cool. Ale jest, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Co prawda pan numer jeden nie do końca mój vibe, no ale dobra, można oko przymknąć. <laughs> Jest okej, jest naprawdę dobrze.
No to dobra, to zadajemy pytania.
Myślę, że red flagi, może jaki jest dla Was red flag u dziewczyny i jak myślicie, jaki jest wasz red flag?
Mhm.
Pan numer jeden.
Tylko nie te flagi. E, nie jestem dobry w te flagi. Um, u mnie red flag, no to brak. A,
Jesteś idealny, Żad- żadnych wad.
Same zalety.
<laughs> a u dziewczyny to, że jest taka cicha bardzo i zamknięta w sobie.
Ta skromność. No, czyli to nie ja.
No i dobrze, <laughs> prawidłowo. Pan numer dwa.
Dobra, numer dwa.
U kobiety dużym red flagiem jest nadużywanie wulgaryzmów. A, a jeśli chodzi o moje red flagi, no to myślę, że to nie jest dobry moment, żeby się nimi dzielić.
Nie no, myślę, że to jest idealny moment, żeby się tym dzielić. Muszę wiedzieć, na czym stoję, chociaż mniej więcej.
Nie, nie zgadzam się z tobą.
No, weźcie, powiedzcie jakąś jedną negatywną cechę o sobie, no.
No.
Mm. Jednak stanowczo pozostanę przy swoim. Uważam, że nie warto dzielić się swoimi red flagami.
Mhm, czyli pan bez wad. Dobrze, next.
Już drugi, słuchaj, już drugi.
<laughs> Ciężko to będzie, dobrze. Nie zepsuj tego. Numer trzy.
Moim red flagiem myślę, że jest to, że jestem osobą niecierpliwą. Lubię, jak się wszystko szybko dzieje i, i to na pewno jest ta niecierpliwość, a jeżeli chodzi o red flagi u dziewczyn, to jeżeli dziewczyna jest arogancka, może arogancka to za mocne słowo, ale jeżeli patrzy po prostu na drugą osobę z góry i wywyższa się, to, to na pewno, to na pewno jest coś, co mnie bardzo triggeruje.
Teraz już. Dobra, dobra, okej, rozumiem. Numer cztery.
Wydaje mi się, że u mnie jest to, że się mega często spóźniam, a u kobiet mega nie lubię, jak przeklinają. No, denerwuje mnie to.
Czyli też kultura jest tutaj podstawą.
A ty się spóźniasz?
Bardzo często.
O, no to już was coś łączy.
Wspólna cecha, dobra. E, numer pięć.
Dla mnie najgorszy red flag, jaki może być, to chyba palenie papierosów przez kobietę. Yy, eliminuję to u mnie kandydatkę od razu.
To czekaj, zapytajmy, palisz papierosy?
Słucham?
Czy, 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 czy Angelika pali papierosy?
Zwykłych nie.
A no właśnie, a czy to tylko zwykłe eliminują?
To tylko do zwykłych się dotyczy.
A.
Tylko do zwykłych się należy.
To luz! <laughs>
Dobra.
Yy, a mój red flag yy, też się często spóźniam niestety. I, i mocno się pocę w taką pogodę.
Ja też się pocę, także spoko, <laughs> nie ma problemu.
Kolejna wspólna cecha.
Okej, okej. Tutaj panowie są pierwsi, jeden numer i numer dwa bez wad.
Tak.
Reszta coś powiedziała. Okej, no dobra. To drugie pytanie dla was mam takie. Jaka, jaką najbardziej szaloną zrobiliście rzecz w życiu?
Pamiętajmy o kontencie family friendly. Dziękuję. <laughs> Jak pan numer jeden się zastanawia, to możemy przejść do drugiego, jeżeli ma już swoją odpowiedź.
Robimy tak?
Tak, robimy tak.
Okej. Wczoraj wieczorem, przed tym jak udało mi się zasnąć, byłem święcie przekonany, że to pytanie padnie. I myślałem o tym. I w sumie chyba jestem fanem spędzania czasu nad wodą. I chyba najbardziej szalone wyskoki to były te z klifów do wody. Najciekawsze miejsca, które mi się przypominają, to chyba Portugalia i klify tam, ewentualnie zachodnie wybrzeże Wielkiej Brytanii. Tam miałem przyjemność spotkać najciekawsze klify i skakać z nich. Polecam gorąco.
Okej, super.
Może byś poskakała z kandydatem numer dwa?
No ja bym chętnie poskakała. No dobrze, a mówisz, że lubisz spędzać czas nad wodą. Czy trenujesz jakieś sporty wodne?
Mm, na ten moment czas nie do końca pozwala na to, żeby kontynuować, ale w przeszłości miałem e, przez krótki okres czasu doświadczenie z wakeboardem. Też świetna sprawa.
Dobrze.
Dużo adrenaliny, czyli to, co lubimy najbardziej.
Tak. Zdecydowanie. Dobrze. Numer trzy poproszę.
U mnie, jeżeli chodzi o takie szalone rzeczy, to, to nie zalicza się do, to, do kontentu family friendly, ale, ale na pewno mogę powiedzieć o tym, co chciałbym zrobić i, i na pewno chciałbym skoczyć na spadochronie i na pewno skoczyć na bungee, ponieważ nie ukrywam, że mam lęk wysokości i chciałbym tę barierę bardzo przełamać, więc to jest jakby taka szalona rzecz, którą chciałbym zrobić i mam nadzieję, że w tym roku jeszcze uda mi się przynajmniej jedną z tych rzeczy zrealizować.
Fajnie. Dobrze. Numer cztery.
To się ostatnio nie dzieje takich szalonych rzeczy, ale jak tak na szybko pomyślałem, to wydaje mi się, że y, ostatnio Kupiliśmy basen z trzema ziomeczkami i po prostu go wsadziliśmy do domu i zrobiliśmy sobie basen w domu.
Duży basen? Czy taki, wiesz, do kostek?
Tak do kostek, ale dziewczyny by się zmieściły.
Okej.
Nasze kostki.
Ugościłbyś Angelikę?
Tak, pewnie, pewnie.
Dobra. Numer pięć.
U mnie się cały czas coś dzieje szalonego tak naprawdę. Ciężko mi jest podać jakiś przykład, bo tak jak kolega, dwóch kolegów wcześniej, nie należą to, nie należą do kontentu family friendly i jak się tak zastanowię, to chyba nie jestem w stanie, nie jestem w stanie podać takiej jednej rzeczy najbardziej szalonej.
No a jakiejś, jakiejkolwiek szalonej, która jest family friendly. Co byś mógł zrobić? O, właśnie.
Co bym mógł zrobić? Bardzo bym chciał skoczyć na bungee, tak samo, bo nie ukrywam, mam delikatny lęk wysokości. Yy, I, i dzisiaj jestem, mam taki nastrój, że chętnie bym to nawet zrobił, bo nie odczuwam za wielu emocji w dzisiejszym dniu.
Mhm. Czym jest spowodowany brak emocji?
Ko- wczorajszym dniem.
Aha.
Ciężki dzień.
Ciężki dzień czy wieczór?
Bardzo, bardzo długi wieczór.
A.
Okej.
To powróćmy jeszcze do e, pana numer jeden.
Tak, u mnie, w sensie u mnie dzisiaj sa- y, ciężko z myśleniem, ale tak coś się przydarzyło w tym tygodniu. Kąpaliśmy się ze znajomymi y, w centrum w fontannach po prostu. W tym tygodniu.
Hmm. Hmm.
Świeżynka, akcja. Świeża akcja.
Tak, świeża akcja.
Świeża akcja, świeża akcja. No i co powiesz? Masz już e, na oku kogoś, kto zostanie wyeliminowany w tej rundzie?
Mm. No dwóch mam kandydatów, którzy w sumie, no nie do końca mój vibe.
Mhm. Ale na razie wystarczy jeden. <laughs> No.
No właśnie nie wiem, który bardziej. Muszę pomyśleć.
To możesz zadać jakieś dodatkowe pytanie, jak chcesz.
Dobra. To na co najbardziej zwracacie uwagę u kobiety? Wizualnie.
Hmm. A którzy to kandydaci?
Numer, numer jeden.
<laughs>
Y, Na oczy i na y, uśmiech.
Okej.
No co, już przejdźmy wszystkich.
No dobra, no to wszyscy niech powiedzą.
Dawaj wszyscy.
Dobra. <laughs> Numer dwa.
Mm, na słownictwo i na buty.
No buty. To jakie buty totalnie nie?
Długa lista.
O kurde.
Długa lista.
No nie wiem, czy ja się mieszczę. <laughs> Może nie. Dobra, numer trzy.
Zdecydowanie na oczy.
Oczy. Jakiś ulubiony kolor?
Eee, nie mam ulubionego koloru. Nie, nie mam ulubionego koloru.
Dobra. Cztery.
Ja mega zwracam uwagę na włosy.
Blond czy brązowe?
Właśnie nie chcę mówić. Nie
Okej.
Dobra, nie chcesz mówić.
chcę mówić.
Ograniczamy, dobra. Numer pięć.
Ja na zęby i na oczy.
Oczy i zęby.
Dobra, to spełniasz ich wszystkie wymagania.
No nie wiadomo, co z kolorem włosów.
No dobra, tylko kolor włosów jest pod znakiem zapytania. No i co, wyjaśniło ci się?
Tak.
Tak?
Mhm.
To co? Kogo eliminujemy?
No bardzo mi przykro, ale będzie to znowu numer jeden.
Mhm. Zapraszamy do nas kandydata numer jeden.
Cześć.
Przedstaw się nam.
Jakub.
Jakub.
Angelika, bardzo mi miło.
Straciłeś kolejnego e, bardzo przystojnego mężczyznę, który mógł pójść z tobą na randkę. I jak się z tym czujesz?
Taka gra.
<laughs>
Takie zasady.
Takie zasady.
Taka gra, no cóż.
Przykro mi bardzo.
Dobrze, dziękujemy Ci bardzo za udział.
Dzięki. Dzięki.
I my przechodzimy do rundy numer trzy, gdzie zobaczysz już prawie całe postacie.
Dobrze, nie mogę się doczekać.
Witam w loży przegranych. Jak się czujesz, powiedz mi?
Ja się na pewno cieszę, że nie odpadłem jako pierwszy, bo...
A, <laughs> dzięki.
No więc ja jestem spełniony.
Tak?
Tak.
Witamy w trzeciej rundzie!
Dobrze.
Słuchaj, możesz nawet podejść, podotykać.
<laughs> Podotykać!
Jak, jak pozwolą, to, to możesz.
Na razie się nie będę dotykać, chociaż... Nie, dobra, na razie sobie, na razie sobie odpuścimy. Zaraz zobaczymy, czy będę chciała podotykać, czy nie. Wszystko zależy od odpowiedzi.
Dobrze.
Ym, dobra. No to może zaczniemy. Jeżeli chodzi o outfity, o może tak, jeżeli chodzi o outfity, jest, jest okej.
Mhm.
Jest spoko.
Jest spoko.
Nadal mnie gryzą trochę te dziury w spodniach na kolanach, ale jakby już przeżyłam tyle, to przeżyję już do końca może.
Może, może dałabyś radę namówić, żeby, się, żeby, żeby chodził w innych.
Żeby w innych, dobrze, to zobaczymy.
Może, no może.
Dobra. Skoro was jest mniej, to coraz bliżej do tej finałowej rundy, czyli pytanie brzmi, gdzie ty dodasz?
Może ja w takim razie y, ci pomogę.
No dobra.
Jednym pytanie, co? Gdzie zabralibyście Angelikę na randkę? Pierwsza wymarzona randka.
Numer jeden.
Numer jeden.
Pierwsza wymarzona randka. Myślę, że na dach jednego z wieżowców w Warszawie.
Luksusowo.
No nie do końca, nie do końca luksusowo. Po prostu mam fajny patent na to, jak się dostać w jedno fajne, wysoko położone miejsce.
Czyli tak... A, to fajnie, to jeszcze lepiej.
To jeszcze fajniej.
No, na taki pikniczek.
Dobrze. Mhm. Dobrze. Fajnie. Numer dwa.
Ja na pewno zabrałbym na wystawę i chciałbym zaprosić na wystawę Zdzisława Beksińskiego, ponieważ bardzo interesuję się jego sztuką, więc, więc no, myślę, że jakaś wystawa, a to jest pomysł.
Dobry pomysł, bardzo dobry pomysł. Okej. Numer trzy.
Ja bym cię zabrał do Los Angeles. Moim prywatnym odrzuto- odrzutowcem.
<laughs> Na co ty na to?
Numer cztery.
Do mnie do domu.
Od razu po prostu do chaty.
Coś byśmy z tymi krewetkami pomyśleli pewnie.
A, okej, okej, okej.
No.
Dobrze. Kolacja w domu.
Mhm. No co, jesteś gotowa?
I teraz...
Czy jeszcze coś chcesz dopytać?
Nie, jeszcze chcę dopytać.
A, jeszcze o coś? No to dawaj.
Tak. Znaki zodiaku.
Dobrze, znaki zodiaku. Zacznijmy od pana numer jeden.
Ja nie znam swojego znaku zodiaku.
To kiedy masz urodziny?
dwudziesty drugi czerwiec.
Dobra, numer dwa.
Co to za znak?
Wodnik.
Wodnik. Mhm, okej. Numer trzy.
Baran.
Numer cztery.
Lew.
Dobra.
Sprawdzicie na szybko, jaki jest mój znak zodiaku?
Tak, ja wiem, jaki jest twój znak zodiaku. To rak.
Jaki jest? Rak?
Jaki?
Rak.
Okej. Dobrze wiedzieć, dzięki.
Nie ma za co, nie ma za co.
Co najbardziej pasuje, a co nie pasuje? Jakich znaków się obawiasz, a jakich nie?
No właśnie, kurczę. Szkoda, że jesteś rakiem. Nie no, żartuję, żartuję. Oczywiście nie jestem aż taką chorą zodiakarą. Nie, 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 nie. Mm, jeżeli chodzi o pana numer trzy i cztery, no to tutaj możemy być troszeczkę bardziej kompatybilni, bo to są ogniste znaki, ja też jestem baranem. Em, także tutaj jest em, no, duża ekspresja, otwartość i komunikatywność.
Mhm.
Wodniki, wizjonerzy, więc w sumie wydaje mi się, że pod względem tutaj takiej duszy artystycznej chodzenie na wystawy zdecydowanie tutaj pasuje do pana numer dwa. No, a czy pan numer jeden jest bardziej wrażliwy, taki emocjonalny? Czy raczej emocje trzymasz w sobie, a mimo że dużo się dzieje wewnątrz, to na zewnątrz za dużo nie pokazujesz?
Myślę, że raczej staram się kontrolować te emocje.
A gdybyś nie kontrolował, to jakby to wyglądało?
Dobre pytanie.
No słuchaj, w tej rundzie musisz wyeliminować dwie osoby. I czy ty już wiesz, kto to będzie?
Mimo kompatybilności względem znaku Baran, czyli numer trzy i L A się żegnamy.
Zapraszamy uczestnika numer trzy.
Cześć.
Witamy.
Cześć, Angelika.
Chodź tu do nas.
Nie wiem, od razu chciałbym cię przeprosić za to, za ten odrzutowiec, nie wiem. Co, chciałem trochę podkręcić, ale coś nie wyszło. <laughs>
Trochę w odwrotną stronę, trochę w odwrotną stronę, no ale dobrze, okej, nie mamy żadnej urazy, jest spoko.
Ale słuchaj, jak wzrostowo, jak tutaj widzisz.
Ja nie lubię tak wysokich.
I tak źle, i takie dobrze. Słuchaj, trzeba się wpisywać jakiś kanon wzrostu po prostu. No nic, no dziękujemy ci bardzo, Michał.
Dzięki również, fajnie było.
Dzięki. Tak, dziękujemy.
No i teraz y, drugi, y, drugi pan, który zostanie wyeliminowany.
No dobrze, no to niestety muszę wyeliminować pana z dziurami na kolankach.
Numer trzy. Dobrze, zapraszamy do nas. Zapraszamy. Dzień dobry, zobacz.
Cześć, miło poznać.
Straciłaś kolejnego cudownego mężczyznę.
Cześć, mi również.
Dziury robiłem sam.
O!
Niepotrzebnie.
Przedwczorajszy wieczór. Nie te spodnie miałem w planie, ale się tamte spodnie zabrudziły.
Okej.
O.
I tak wyszło.
Słuchaj, spodnie ci nie pomogły, ale i tak daleko zaszedłeś, więc gratuluję.
Bardzo się cieszę. Bardzo dziękuję.
Dzięki.
Dziękujemy bardzo.
Tam, jak się czujecie jako przebra- przegrani?
Jestem zawiedziony. Ja też trochę.
Dlaczego?
Nie wiem, wydaje mi się, że zostałem zdyskwalifikowany przez moje własnoręcznie robione dziury.
A ty dlaczego?
Byłem pewny, że odpadnie ten gość y, z numerem jeden, nie?
Ja też myślałem, że jedynka odpadnie, nie będę ukrywał, nie?
Szczerze?
I ja również byłem o tym przekonany.
Przejdziemy zaraz do rundy finałowej i zaraz zobaczysz prawie całość naszych uczestników. Także widzimy się już teraz.
Dobra. Mm, długo, a rzadziej, czy krótko i częściej?
Mhm.
Chodzi oczywiście o uprawianie miłości.
Długo i często.
Czyli mieszanka.
To nie ma takiej odpowiedzi. No, pan numer dwa.
No.
Długo i często to samo.
No kurde, nie możecie tak powiedzieć. To jest odpowiedź niepodana.
Ciekawe jestem długo.
Krótko i często.
Krótko i często. Dobrze, okej.
W różnych miejscach.
W różnych miejscach. Lubisz eksplorować różne miejsca. Mhm. Okej. Czyli nie jest nudno. Mhm. Dobrze. Czy to już?
Tak.
Podejmę decyzję?
Teraz czas na wybór tego jednego, z którym pójdziesz na randkę. Kto to będzie? Pan numer jeden czy pan numer dwa?
Wybieram pana numer jeden.
Czyli najpierw pan numer jeden zostaje dalej w masce, a pan numer dwa może swoją maskę ściągnąć. Zapraszamy.
Arek, miło mi.
Cześć, mi również, bardzo miło.
Dziękujemy za udział. Prawie wygrałeś, słuchaj. Żałujesz wyboru?
Następnym razem może się uda.
Może, może na żywo, jak pogadacie, to się uda. Ale teraz musimy poznać naszego finalistę. Dziękujemy bardzo.
Powiedz mi, jak się czujesz, że przegrałeś, stary?
Siema. Nie czuję się źle.
Czujesz się przegrany?
Nie, nie czuję się przegrany, czuję się zajebiście, było to fajne doświadczenie, więc y, kompletnie nie odbieram tego negatywnie. Fajnie, że mogłem wziąć w tym udział i poznać po prostu nowe osoby.
No dobra, wielki finał. Możesz ściągnąć swoją maskę.
Cześć.
Cześć.
Wojciech.
Cześć, Angelika, bardzo mi miło.
Również.
No i co, pójdziecie razem na randewu?
Zobaczymy.
Gdzie ją zabierzesz?
Zobaczymy.
No jak zobaczymy, to zdradź nam coś.
No, straciłem już dużo tutaj, więc nie mogę powiedzieć tego samego pomysłu.
Słuchaj, to, to taki charyzmatyczny, charyzmatyczny charakter.
Wymyślimy coś ciekawego.
Zobaczymy.
Cudownie. Cieszysz się ze swojego wyboru?
Zobaczymy.
<laughs>
<laughs> Się okaże.
Dobra, dziękuję Wam bardzo i życzę Wam udanej randki.
Dzięki.
Wy dowiecie się niedługo jakichś szczegółów. Jak było? Czy wypaliło?
Dobrze, sprawdzimy.
No i bardzo Wam dziękuję.
Dzięki.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Dajcie znać, jak podobał Wam się drugi odcinek. Jeżeli chcesz wziąć udział w takim eksperymencie, to zapraszam do zgłoszeń. Wszystkie informacje macie w opisie. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Bye!